Czuję się, jakbym przez 3 tygodnie
Co Gomeza w dupę.
Bo tak właśnie było.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Więc co mam robić?
Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Jego ostatni rozkaz brzmiał: Pokaż dupę. I przybyły wszystkie, nawet smoki. Smoki zebrały wokół siebie liczną
Bandę złodziei polskich decydentów, kurwa.
Zatem wynośmy się stąd czym prędzej.
Franc, wyluzuj.
W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Innosa.
Dupa.
Musisz koniecznie zdobyć to Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł.
Dupę.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
No, wypierdalaj!